Kraju. Więc brało w nim udział dwadzieścia osiem poetów i posłano aż sto trzydzieści dwa wiersze. Konkurs był pod patronatem pani Ireny Sauer, znakomitej, nieżyjącej naszej, naszej mistrzyni słowa i muzyki. A miał charakter otwarty, przeznaczony był dla wszystkich seniorów, zarówno tych początkujących, jak i tych z dorobkiem artystycznym. I tematyka była dowolna. I dzięki temu właśnie konkursowi powstała ta książka W lustrze życia. I, i teraz chcę laureatów ogłosić. Więc tak, pierwsze miejsce zdobyła pani Wiesława Kądziołka, która czytała dzisiaj wiersz. Drugie miejsce nasz pan Henryk Kaletka.
Ten skromniś, skromniś.
Trzecie miejsce pani Eleonora Olga Smith, ona pochodzi z Rabki. No niestety wiadomo, że
osiemdziesiąt dziewięć lat, niezwykle płodna.
tak, bardzo fajnie pisze, góralka z krwi i kości, jak się to mówi. I teraz wyróżnienie. Pani Wanda Wywrot.
Brawa dla pani Wandy!
Maria Domaradzka, nie ma jej.
Toruń.
Z Torunia, tak. Ryszard Mazurek.
Brawa dla pana Ryśka.
Przedstawi nam swój wiersz później tak. I specjalne wyróżnienie pani Leonarda Korduła. I ona też przedstawi nam swój wiersz. Zapraszamy do czytania.
I to jest odkrycie, odkrycie poetyckie w Rybniku.
Zaczy- zapraszamy do czytania. Więc może zaczniemy od pani. Najbliżej.
Przepraszam z góry.
Może ja potrzymam.
Debiutowała w swojej poezji i napisała siedem przepięknych, cudownych wierszy.
To teraz zrymowałam się. Czy pamiętasz mnie? W tafli lustra szukam siebie. Szukam i odnaleźć nie mogę. Widzę w odbiciu, jak patrzy na mnie starsza pani ze srebrnymi włosami. Myślę, to przecież nie ja. Pytam, kwiaty moje, złote kaczeńce, czy pamiętacie dziewczynę o długich włosach? Lilio wodna, co z błota wyrosłaś, a mimo to jesteś tak piękna i czysta. Czy pamiętasz jeszcze mnie? Drzewo rozkołysane przez wiatr, czy pamiętasz mnie? Czy jeszcze ktoś pamięta? Czemu, moja gwiazdo, tak bledniesz? <clears throat> Nie świecisz jak dawniej, tylko ty pamiętasz mnie. Choć życie mija, jak, jak z drzewa opadają liście, żeby znowu powrócić wiosną, ogrzane promieniem słońca. A ja, czy wrócę? Któż to wie? Może powrócę z obłokiem chmur, może pyłkiem na wietrze. Ale jest ktoś, kto obiecał.
Że będę żyła wiecznie, bo ktoś, kogo kochamy, żyje w naszych sercach na zawsze. Więc w tafli lustra to ja, ta ze srebrnymi włosami, ta ze zmarszczkami na twarzy, ta trochę inna, ale wciąż ja. I choć ciało zmienił czas, to wciąż ta sama ja, duchem i sercem wciąż młoda.
Dziękuję.
Pamiętaj, zawsze miej odwagę, aby być sobą, nawet gdy inni znieść tego nie mogą. To oni często problem w sobie noszą i bycia naturalnym wprost nie znoszą. Głoszą poglądy z uczuciem wyższości, stwarzając przy tym pozory przychylności. Lekko drwiący uśmiech niestety zdradza. Dla nich nieważny człowiek, lecz zasada. Przekonują innych często, czego robić nie wypada. Mało odważnym zabierając resztki wolności. Zasiano im niepewność, więc cicho już siedzą, obawiając się tego, co ludzie o nich powiedzą. Z takimi osobami lepiej relacji nie budować. Pamiętaj, to twoje życie, możesz je kreować. I tylko ty obdarujesz je prawdziwą radością, patrząc zawsze na siebie z aprobaty miłością. Dziękuję.
Był wiersz Biało-Czerwona. O naszej fladze, o naszej...
Pan Ryszard Mazurek właśnie, biało-czerwony.
Natomiast nie, jeżeli mogę, chciałbym przeczytać też, który jest w tym zestawieniu tutaj inny wiersz.
Aha, to inny.
List. Napiszę do ciebie list, bo tak dawno z sobą nie rozmawialiśmy. Napiszę do ciebie list i opowiem ci o sobie to, czego innym powiedzieć nie mogę. Tak bardzo dawno nic nie mówiłem, tak dawno do ciebie się nie odzywałem. Choć wiem, że ty zawsze czekasz, abym choć jednym słowem się odezwał. Wiem, że ty na mnie właśnie czekasz i pragniesz ze mną rozmawiać. No a ja? Cóż, wiele razy stałem u twych drzwi, wiele razy chciałem ci po prostu powiedzieć. Ty czekałeś, wiem, ale mnie sił i odwagi zbrakło, aby do domu twego wejść. Tak mijały dni, mijał czas. Tak upływały godziny i lata mijały. No a ja cóż? Dlatego napiszę do ciebie, Boże, list, a ty, proszę, tylko go przeczytaj. Dziękuję.
Brawa!
Znów nadeszła noc, długa, bezsenna noc. Zawładnęła moim pokojem. Z czarnych kątów wypełzły niechciane wspomnienia. Ściskają głowę obręczą cierniową. Wciskają się usilnie w zakamarki jaźni.
Koszmar odrzuconych przeżyć powraca ze zdwojoną siłą, oplata bezsilnym odrętwieniem, wyciska z oczu łzy niemocy. Księżyc unika mego wzroku, zasłonił oblicze chmurami. Wytrzeszczam oczy nadaremnie, by dojrzeć światełka gwiazd. Poplątane myśli przywołują przeszłość, ożywają zapomniane wspomnienia. Przywołuję twarz matki i błogo się uśmiecham. Twarz mojej matki zawsze jest pogodna. Jej oczy z dobrocią patrzą w moją stronę. Zdają się mówić, kocham cię. Tak mi dobrze. Ale natłok nowych myśli wypełnia wyobraźnię. Sceny pędzą jak szalone. Powraca unikane słowo, złowrogie słowo, śmierć. Serce kołacze się pobudzone strachem. Kulę się pod kołdrą i dalej się będę męczyć do samego rana. Ale nagle latarnia za oknem otwiera srebrzyste oko, zagląda w głąb pokoju, wyplata, wymiata dręczące koszmary, rozjaśnia stroskane oblicze i daje myślom ukojenie. Jakże kocham światło.
Pan Henryk Kaletka, skromny autor. Ja, wydaje mi się, że ja mam zawsze taki donośny głos, ale jednak nie. W gronie przyjaciół. Jak miło w gronie przyjaciół być, chwytać ich ciepłe dłonie, pełną piersią radośnie żyć, z ufnością patrzeć w nowe przestrzenie. Przyjaciela słowo rozproszy smutki, doda odwagi i nadziei. To taki promyk malutki w tym naszym życiu epopei. Czasami nawet pogłaska po głowie, jak matka w dalekiej przeszłości. Niejednego z nas przejdzie mrowie tego uczucia bratniej miłości. Bo człowiek wśród przyjaciół żyć musi. Znika twarda życia trwoga. Sercem na nowe wyżyny się wznosi i czuje nieprzepastną bliskość Boga. Dziękuję.